Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale Kryminalne Szepty. I na wstępie krótkie info. Słuchajcie, nie będę już tutaj opowiadał całej historii o zaginięciu Beaty Klimek. Wszyscy, którzy interesują się tematem, doskonale znają tę historię, dlatego ja przejdę w tym materiale od razu do konkretów. Od razu powiem wam to, co chcę wam powiedzieć, bez żadnego tam przedłużania. I mam takie pytanie, bo to będzie dosyć krótki materiał, na pewno krótszy niż inne moje materiały. Powiedzcie mi, czy chcielibyście dostawać takie materiały, powiedzmy 8 do 10 minut i na przykład jakaś tam sprawa kryminalna wyskoczyła i ja po prostu w ciągu 8 do 10 minut tę sprawę opowiadam, przedstawiam i to jest wszystko. Oczywiście poza tym będą też dłuższe materiały w poniedziałek, środę i w piątek, ale co jakiś czas myślę, aby wrzucić właśnie coś krótszego, przedstawić jakąś właśnie ciekawą sprawę kryminalną lub jakieś zaginięcie i zobaczymy, chciałbym zobaczyć przede wszystkim, jak wy to odbierzecie, jak to będzie wyglądało z wyświetleniami, czy coś takiego w ogóle wam się podoba, takie po prostu krótsze, kryminalne szepty, o, może nazwijmy to w ten sposób. Dajcie znać w komentarzu, a my przechodzimy już do dzisiejszej informacji dotyczącej Beaty Klimek. Ten materiał nagrywam w sobotę 23 listopada wieczorem. Wy słuchacie go rano w niedzielę. Dzisiaj odbyły się poszukiwania Beaty Klimek. I na ten moment nie ma żadnych informacji na temat znalezienia Beaty Klimek. Oczywiście z jednej strony to jest dobra informacja, bo jest ciągle nadzieja, że kobieta żyje i być może gdzieś po prostu się ukrywa, a z drugiej strony no dalej nie wiemy po prostu, co mamy myśleć o tej sprawie. Gdzie jest Beata, czy zrobiono jej krzywdę, czy nie. W każdym razie bardzo ciekawą rzecz, jaką dzisiaj oglądałem, mianowicie na stronie polsatnews.pl ukazał się krótki materiał, są pokazani ludzie, którzy brali udział w tych poszukiwaniach i w tym materiale możemy również usłyszeć bardzo ciekawą wypowiedź pani Sołtys. Pani Ewa Gliszczyńska, czyli sołtys Poradza, mówi wprost, że oni nie chcą odpuścić, dopóki nie dowiedzą się, gdzie znajduje się Beata Klimek. Zrobimy wszystko, żeby ona się odnalazła. Kobieta w dalszej części tego wywiadu mówi, że no zdarzają się historie, że faktycznie gdzieś tam kobieta zaginie, gdzieś tam no chodziło pewnie o to, że pójdzie, odbierze sobie życie lub ewentualnie ucieknie, no tak jak na przykład twierdził jej mąż za granicę do kochanka, ale tu pani sołtys twierdzi, że nie, że to nie Beata, że ona naprawdę cieszyła się z tego, że udało jej się zaadoptować te dzieci. Ale najważniejszą rzeczą, jaką powiedziała pani sołtys, to jest to, że Beata nieraz mówiła jej, że boi się męża i że mąż jej grozi.
I teraz możemy się zastanowić nad jedną rzeczą. O ile jeszcze gdzieś w internecie możemy zobaczyć jakiś na przykład wywiad kogoś, kto twierdzi coś tam, no ta osoba przeważnie ma zasłoniętą twarz i zmieniony głos. Tutaj oficjalnie pani sołtys jest pokazana, nie ma zmienionego głosu i mówi wprost, że Beata bała się męża i że jej groził i pani sołtys nie boi się odpowiedzialności karnej, czyli mogę spokojnie podejrzewać, że pani Ewa mówi prawdę. Dodatkowo, kiedy zobaczyłem, ile osób bierze udział w poszukiwaniach, przyszła mi taka myśl do głowy, mianowicie taka, że podobno Beata Klimek była bardzo nielubiana we wsi, tak twierdził jej mąż. I wydaje mi się, że gdyby ta kobieta była aż tak nielubiana, no to raczej no nikt chyba by nie chciał przeszukiwać terenów, aby ją odnaleźć. No może jakaś garstka, może rodzina. A tutaj naprawdę bardzo dużo osób podjęło się poszukiwań Beaty Klimek. Link oczywiście do tego materiału podrzucę w opisie. Będziecie mogli sobie wejść i zobaczyć wywiad właśnie z panią sołtys i jak wyglądały poszukiwania. Tam niżej musicie zjechać, jest filmik i tam zobaczycie właśnie ten wywiad. Filmik trwa około 3 minut. Oczywiście nie mogło być inaczej niż rozmowa pana redaktora z antybohaterem, naszym pokrzywdzonym narcyzem. I tutaj chyba każdy, kto śledzi sprawę zaginięcia Beaty Klimek, każdy, kto słyszał wywiad lub czytał to, co wypisuje Jan Klimek, chyba tutaj nie będzie zdziwiony. Facet oczywiście twierdzi, że jest niewinny, ale wiecie co, też zauważyłem taką jakby arogancję w jego głosie. Bardzo chłop narzeka na to, że został oczerniony. Pyta się redaktora, czy on w ogóle widział, co się dzieje w telewizji, w mediach. No chłopie, ja nie wiem w ogóle, nie wiem, czy mnie słuchasz. Wydaje mi się, że tak, ale czy ty sobie zadałeś kiedykolwiek pytanie, dlaczego ci ludzie aż tak cię atakują? Ci ludzie nie tylko atakują cię dlatego, że zrobiłeś z Beaty brudasa, że zrobiłeś najgorszą, że maltretowała dzieci i tak dalej, i tak dalej, już się nie będę powtarzał. Nie atakują cię również bez powodu. Chłopie, coś ty narobił. Ty spakowałeś kobietę i dzieci. Nawet nie wiesz, czy kobieta wróci, czy nie wróci do domu, a ty poszedłeś i ją spakowałeś. To świadczy o tym, jakbyś wiedział, że ona nie wróci. Dodatkowo podrzucone dokumenty.
Ktoś te dokumenty podrzucił. No, oficjalnie my, jako słuchacze, jako ludzie, którzy interesują się tą sprawą, oficjalnie nie wiemy, kto podrzucił te dokumenty. Policja na pewno już doskonale wie kto. No ale tutaj to chyba nie jest jakaś zagadka dla Sherlocków, którzy nie mogą tego rozwiązać. Kiedy czujesz, że wali ci się grunt pod stopami, to wtedy oskarżasz wszystkich, nawet własnego brata. Próbujesz rzucić na niego winę, tak jakby mataczył w śledztwie. To jest po prostu straszne, co ty, chłopie, robisz. Dodatkowo, no w ogóle tyle rzeczy, co tutaj wyszło, tyle niejasności, wyłączona kamera. Ja nie będę już tego powtarzał, bo już słuchacze słyszeli to wielokrotnie. Każdy wie, o czym mówię. I ty się, chłopie, dziwisz, że ktoś w ogóle śmie cię podejrzewać. I powiem ci jeszcze, szanowny narcyzie, bo ty może, ja nie wiem, może ty nie dopuszczasz tego do swojej głowy, nie mam zielonego pojęcia. W każdym razie pamiętaj, że ludzie nie tylko jeszcze jadą cię za to, że prawdopodobnie wiesz coś na temat zaginięcia żony, tylko ludzie jadą z tobą dlatego, że znęcałeś się nad własną rodziną, znęcałeś się nad dziećmi. Beata potrzebowała twojej pomocy, miałeś ją gdzieś. Z dzieckiem trzeba było jechać do szpitala, miałeś to gdzieś. Nie płaciłeś alimentów, wywijałeś takie numery, że to głowa boli. Już mówię, nie będę tego wszystkiego wymieniał. Zamykałeś dostęp do szałerka, gdzie Beata nie mogła sobie rozpalić po prostu, żeby miała ciepło w domu. Chłopie, i ty jesteś zdziwiony. No co ci ludzie ode mnie chcą? Oczerniłeś kobietę, zamiast ją szukać. Dobra, rozumiem, możesz tam już jej nie kochać, okej. Oczerniłeś kobietę, znajdź ją dla dzieci. Dzieci cierpią. Ale ty pewnie znowu mi zaraz, jeżeli będziesz słuchał tego podcastu, to napiszesz mi, że a kto to widział, że dzieci płaczą. No chłopie, jesteś naprawdę bezczelny. Ja jestem naprawdę w szoku. I oczywiście tego ci nie życzę, broń Boże, ale... Albo dobra, zachowam to dla siebie. Chciałem coś powiedzieć, ale nie będę tutaj publicznie mówił takich rzeczy. Po prostu podziękuj, pomódl się, jak jesteś wierzący, że masz, chłopie, dużo szczęścia, że po prostu jeszcze, no, możesz się wypowiadać w telewizji. Mówiłeś redaktorowi w wywiadzie Polsat News, że to wszystko to są słowa wyrwane z kontekstu. Co ty, chłopie, gadasz za bzdury? Twoje wpisy jasno mówią o tym, że traktowałeś ją jak śmiecia, dzieci dla ciebie też były niczym. Już nie będę tutaj używał innych słów. Jakie słowa z kontekstu? Ja na przykład tutaj w moich podcastach cytuję twoje wypowiedzi, twoje wypociny, przesiąknięte w ogóle takimi błędami, że czasami muszę dwa razy je przeczytać.
I powiem ci, że tutaj nic nie ma wyrwanego z kontekstu. Każdy widzi, co ty, chłopie, wyrabiasz, a bronią cię po prostu tacy ludzie jak ty. Więc zanim jeszcze raz zadasz pytanie do jakiegokolwiek redaktora, w ogóle ile wziąłeś za ten wywiad, lepiej powiedz, czy redaktor musiał coś ci zapłacić, bo też podobno teraz, gdy zrobiłeś się gwiazdą, to chciałbyś po prostu pieniążki jeszcze do kieszeni sobie naładować, chciałbyś zarobić na tragedii własnej żony. I ty <laughs> zadajesz pytanie, o co ludziom chodzi. No wiecie co, naprawdę komedio-tragedia. Jeszcze kończąc wywiad z tym dziennikarzem, chłop po prostu, no bezczelnie, arogancko, no i co? Mówi, i tyle, i tyle, proszę do policji pytać. O Jezu. W dalszej części redaktor Polsat News mówi, że Beata, kiedy była na przystanku, do domu już nie wróciła. I to też jest troszeczkę zastanawiające, bo my tak naprawdę nie wiemy, czy kobieta wróciła, czy nie. Daleko nie miała, także moim zdaniem raczej do tego domu wróciła i to tam mogła się rozegrać tragedia. Oczywiście mogę się mylić, bo może ktoś zaczaił się na nią na drodze do domu, nie wiem, wrzucił do samochodu, no nie wiem, to już nie będę tworzył żadnych tez, no ale moim zdaniem kobieta prawdopodobnie wróciła do domu. Dalej możemy się dowiedzieć, że samochód, który został zatrzymany ostatnio na lawetach, co wyjechał, no to tak jak się <laughs> śmialiście w komentarzach, mówiłem babciowy samochód, to Fiat Panda, on został zatrzymany, ten samochód, to był samochód teściów i oczywiście samochód męża Beaty został zatrzymany. No ciekawe, czy policjanci coś tam znajdą w tym samochodzie, jestem bardzo ciekawy. No ale tak jak sądzą inni internauci, ja sądzę tak samo, że no troszeczkę chyba to jest za późno, aby brać się właśnie za takie rzeczy. No mam nadzieję, że nie jest za późno, że jednak tam jeżeli coś by mieliby policjanci znaleźć, to znajdą. No obyśmy w końcu dowiedzieli się, jaka jest prawda. Policja na temat zaginięcia Beaty się nie wypowiada i sprawę przejęła prokuratura, to już wiemy. No i z najnowszych informacji to by było chyba na tyle. Napiszcie mi, jak wam się podobają takie krótsze materiały, czy fajnie się słucha, czy chcecie więcej tego typu materiałów. Oczywiście nie tylko o Beacie Klimek, ale też o różnych sprawach kryminalnych. No i co? Czekamy, jeszcze raz powtórzę, na rozwiązanie sprawy, a naprawdę czy tylko ja mam problem ze słuchaniem tego męża, bo mnie już normalnie skręca, jak go słyszę. Dziękuję bardzo, życzę wszystkim dobrego i przede wszystkim bezpiecznego dnia.